Dobra. Cześć, z tej strony Sarna, ze mną jest Syska.
Cześć wszystkim.
I zaczynamy nową serię z Monster Hunter World z arenami.
Gramy.
Dobrze, widzimy się w kolejnym odcinku. Teraz ja sobie wezmę prawdopodobnie ten młot, bo jest jeszcze... O, jest jeszcze ładowane ostrze. Nie, tamto było ładowane ostrze, czy to?
Tam to, tam to było sprężynowe, to jest ładowane.
Sprężynowe, dobra. No to nie, ja wezmę ten młot. Zobaczymy, co to będzie. Żelazny młot trzy, czyli ostrość też widzę, chyba tam jest lekko niebieska już. No to może będzie lepiej.
No ja tutaj, ja tutaj wezmę znowu łukodziało. Tym razem ja będę z bronią Jagrasa.
<laughs> Najlepsze jest to, że na początku właśnie są te słabe stworki, no nie? Wcześniej półki, półki, legendarny już. <laughs> Teraz kurczę Kulu-Ya-Ku.
Ale mo- trzeba przyznać, że niektóre wyglądy zbroi, czy setupy tych zbroi ciekawie wyglądają.
Fajnie wyglądają.
Tak jak teraz ten mój śmieszny jest.
No, tak. Pokaż go. No. <laughs> Ja mam taki, no, ja mam takiego zwiadowcę, mi się wydaje. A, nie to. To trzeba użyć, żeby mieć więcej H P. Dobra, ja już idę na niego. Właśnie to jest to, że tych ciosów Iceborne'owych też za bardzo nie kojarzę. Pierwszy cios ode mnie.
Amunicja normalna. Mam amunicję usypiającą.
O, to git. Dobra, kółkiem to się robiło ten cios. Okej. Ale głównie to i tak.
Uwaga, śpi.
Okej, to poczekaj, ją... O, mu przypieprzę. Masz jakieś super amunicję?
Mm, mam miny.
Dawaj. O Jezus, o panie. Nie gramy na czas, tylko gramy na...
Dobra.
<laughs> Jep. Gramy na efekt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i... Jep. Kurwa, młot jest zajebisty. To jest to, że w tej grze jest bardzo dużo fajnych broni. Kurczę, pamiętam, że coś, coś się robiło z hakiem.
Ja nie znam w ogóle Iceborne'owych ciosów.
Jest, jest. Nie, nie udało się. Chociaż może, nie wiem. Ja znam do miecza, do katany i trochę do bliźniaczych ostrz.
No ja znam do łuku i do lancy.
Dobra, z tego nie dostanie. Pamiętam, że też się chyba za długo kręcić nie można. Chodź tutaj, na górę wejdziemy. Będzie mi łatwiej go bić.
Okej.
No, jeszcze u ciebie jeszcze z kamienia. Akurat jak się ostrzyłem.
Daj kamienia.
Wow. A, pułapkę postawiłeś.
No.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery i byk.
Paraliżująca.
Nie trafię z tego ostatniego, kurczę. Młot trochę jest podobny właśnie do tego miecza.
No jest.
Tylko no też ma w sumie, też ma w sumie ładowane.
Trochę jest. Ale chyba ten bot jest bardziej mobilny.
Dobra, ogłuszenie. No, o Boże, no, tutaj ładujesz i biegasz, no nie? A tam ładujesz i ledwo możesz się poruszyć.
No.
Znaczy poruszyć, poruszyć się w ogóle nie możesz, tylko możesz troszeczkę na boki sobie skręcić. I jestem na nim.
Możesz, możesz sobie zrobić y, tup-tupa na tym sprężynowym.
Mm. Dobra. Cały czas go układam. On już raczej długo to nie przeżyje. Mi się wydaje, że jak on teraz padnie, to my go zabijemy. No, no, no. Wywracam go. Myk. O Jezus, tylko jeden cios taki? Dobra, raz, dwa, trzy. No, tak jak myślałem. O, też pewnie nie będzie złota, ale na srebro to ja liczę.
No srebro na pewno będzie.
Zobaczymy, czy w tej serii uda nam się w ogóle jakieś złoto znaleźć. Znaczy zdobyć. Jak się może skupimy, to wtedy nie ma problemu.
No nie wiem, no. Tak naprawdę ja z tego, co zdążyłem już ograć w tych aren trochę, to żeby wbić złoto, to musisz być Chińczykiem.
No na pewno przy tych ostatnich to już w ogóle, no nie?
No.
O ja, ty dwie minuty.
Szło nam bardzo ładnie, a
No. No nic, dobra, dziękuję za oglądalność, o ile jakakolwiek będzie.
dzięki wielkie.
<laughs> Trzymajcie się do następnego, cześć.